Dzień dobry, chcielibyśmy zaprezentować Wam szaurmę. Tak więcej jak z pół kilo mięsa z piersi z kurczaka. Kroimy je wzdłuż, następnie kroimy w takie paseczki. Dodajemy trzy czoski, yoghurt, łyżkę, trochę oleju. Mogą być z ogórków kiszonych troszeczkę zalewy. No i wszystkie, które są przyprawy, jakie mamy w domu, nie jest problem. Wszystko dodajemy. Na końcu dodajemy sok z cytryny, tak jak tu widać. Wszystko mieszamy. Dodajemy przecier pomidorowy. Też od razu mieszamy. Jakie mamy przyprawy i na końcu dajemy kary. Na końcu wszystko wylewamy, rozprowadzamy po, po mięsie. Wszystko mieszamy razem. Yy, odstawiamy troszeczkę sobie na jakiś tam dzień, czyli trochę do zamrażarki, żeby już było gotowe. Tak jak tu widać. I mrozimy. Następnie dajemy troszeczkę margaryny. No i smażymy to mięso. Żeby nie było za ciemne, nie, nie jasne. Czekamy, aż się zarumieni. Następnie przekładamy też, jak tu widać. Następnie tortillę maczamy w tym i układamy, kroimy mięso jeszcze bardziej. Rozkładamy sos czosnkowy, rozprowadzamy, układamy mięso wzdłuż. Można dodać ogórka, paprykę czy coś innego. Tak jak tu widać, papryka, wszystko. Zwijamy i podsmażamy na patelni w jedną i drugą stronę. Zwijamy tak jak widać. I tak to wygląda po obróceniu na drugą stronę. Musimy też troszeczkę ugnieść, tak przycisnąć, żeby to troszeczkę było ciemniejsze.
I to już jest koniec tej naszej szaurmy, więc kroimy sobie na mniejsze kawałki, jak kto lubi. I można sobie też udekorować, jak... I też właśnie ten sos czosnkowy jest bardzo dobry, bardzo smakuje. I myślę, że życzę Wam smacznego. A to jest do zamrażarki. Na następny raz już gotowe. Tak to wygląda. Bardzo pyszne.